Rudolf Amator to ja, jestem na oddziale, ale nikomu tu krzywdy nie zrobię i niczego nie rozwalę. Są tu same pozytywne wariaty, dzięki którym stanę się jeszcze bardziej duchowo bogaty. Wariat da ci pozytywne emocje, bo wariat to nie są jakieś ludzkie szmaty, tylko ludzie duchowo bogaci. Jazda gruba by była, tylko przy pisaniu tego wersu zabrakło mi weny, ale jeszcze nie raz coś z wariatami przeżyjemy. Ludzie z wami. Nazywam siebie wariatem, ale nie chcę nikogo urazić. Jeżeli kogoś obraziłem, nazywając go wariatem, to przepraszam, bo nie chcę z porządnych ludzi zrobić jakąś szmatę. I jazda z kurwami, którzy rozpierdalają się na policji, bo nie ma co się sprzedawać i tracić honoru i ambicji. Zaraz będzie koniec. Stuwa dla ludzi, myślcie pozytywnie, a wasze życie stanie się piękne, a nie dziwne. Dziękuję. Dobra.